Znaleziskiem.
Odnalezione po wielu latach obiekty wojskowe to dwa małe bunkry typu Ringstand 58C, które służyły do ostrzału nacierających wojsk, oraz jeden większy przewidziany dla całej drużyny piechoty. Odkopano je przypadkiem podczas budowy.
Bunkry, tak jak widać, są oczyszczone, odkopane i będą zabezpieczone.
Na prywatnym terenie przeznaczonym pod inwestycje znajduje się również większy obiekt R701, w którym Niemcy trzymali działa przeciwlotnicze. Bunkier po wojnie był zasypany do połowy, teraz udrożniono wejście do niego. Wojennym znaleziskiem zainteresowali się pasjonaci militariów i fortyfikacji ze stowarzyszenia Labirynt, którzy sami odkopali i oczyścili inny bunkier w Tomaszowie.
Wysiłku i pracy sporo to kosztuje, ale jest wielka radość, gdy widać postępy w naszej pracy. W ostatnią sobotę pracowało nas tu 12 osób i wszyscy byli zadowoleni z tego, co nam wyszło, jak to wyglądało.
I będziemy przygotowywać to wszystko do udostępnienia zwiedzającym, czyli najpierw musimy zabezpieczyć kratami i później jakieś gabloty, następnie jakieś przedmioty, które właśnie stanowiły wyposażenie schronu podczas II wojny światowej.
Stowarzyszenie Labirynt chętnie pomoże właścicielowi działki w zaadaptowaniu schronów. Niewykluczone, że będą one udostępnione zwiedzającym. Solidna fortyfikacja linii Pilicy miała zatrzymać armię radziecką. Jednak 18 stycznia 1945 roku Rosjanie przerwali niemieckie umocnienia i zdobyli miasto.
Na lewym brzegu już były fortyfikacje polowe w postaci tych schronów żelbetowych, rowy przeciwczołgowe, również pola minowe, stanowiska artylerii. Była to bardzo rozbudowana obrona.
Na linii rzeki Pilicy zachowało się ponad 30 bunkrów, większość na prywatnych terenach. Do zwiedzania nadają się nieliczne, jak ten, który w 1945 roku służył niemieckim dowódcom.
W Akademickim Ośrodku Inicjatyw Artystycznych trwa spotkanie z Piotrem Krukowskim, aktorem teatralnym, filmowym i